Cynk. Krótkie kompendium wiedzy. Sprawdź, jak cynk wpływa na zdrowie i jakie są jego źródła. Odkryj praktyczne informacje w naszym poradniku. Od czasu odkrycia niedoboru cynku jako problemu zdrowotnego człowieka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku zainteresowanie biochemicznymi i klinicznymi aspektami odżywiania cynkiem znacznie wzrosło. Jak dobrze wiemy, cynk to jeden z niezbędnych elementów diety, bez którego prawidłowe funkcjonowanie organizmu w dłuższej perspektywie czasu byłoby niemożliwe. Często uważa się, że cynk to jeden z najważniejszych składników wpływających na naszą odporność. Jakie produkty są dobrym źródłem cynku i czy suplementacja może okazać się pomocna? Cynk. Podstawowe informacje. Cynk jest drugim po żelazie najbardziej rozpowszechnionym pierwiastkiem śladowym w organizmie. Cynk jest niezbędnym mikroelementem dla ludzkiego metabolizmu, który katalizuje ponad sto enzymów, ułatwia fałdowanie białek i pomaga regulować ekspresję genów. Ponadto bierze udział w przemianach tłuszczów, białek, węglowodanów czy regulacji immunologicznej. Pełni funkcję strukturalną niektórych enzymów oraz odpowiada za odczuwanie smaku czy zapachu. Zapotrzebowanie na cynk zależy od wielu czynników, na przykład płci, okresu fizjologicznego takiego jak ciąża czy laktacja, biodostępności, ilości wydalanej z organizmu wraz z potem, kałem, moczem czy krwią menstruacyjną u kobiet. Spożycie cynku z dietą ludzi dorosłych w krajach europejskich waha się od ośmiu do czternastu miligramów na dobę. Dla porównania średnia zawartość cynku w polskiej diecie wynosi dziesięć i pięćdziesiąt dwie setne miligrama. Dzienne diety chłopców i mężczyzn zawierają średnio dwanaście i siedemdziesiąt osiem setnych miligramów, a dziewcząt i kobiet osiem i pięćdziesiąt siedem setnych miligrama cynku. Niedobór i nadmiar cynku. Jak często występują? Podczas gdy poważny niedobór cynku jest rzadkim zjawiskiem w krajach rozwiniętych, niedobór łagodny lub umiarkowany może być powszechny. Poważne niedobory cynku są najbardziej powszechne w krajach rozwijających się. Deficyt cynku jest piątą z głównych przyczyn utraty lat zdrowego życia w krajach rozwijających się. Co ciekawe, Światowa Organizacja Zdrowia uznaje cynk jako podstawowy lek w leczeniu biegunki. W Afryce i Azji deficyt cynku był odpowiedzialny za odpowiednio ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy zgonów w Afryce i sto osiemdziesiąt dwa tysiące zgonów w Azji w dwa tysiące czwartym roku. Niedobór cynku był odpowiedzialny za dziesięć i cztery dziesiąte procent zgonów z powodu malarii, czternaście i cztery dziesiąte procent zgonów z powodu biegunki i sześć i siedem dziesiątych procent zgonów z powodu zapalenia płuc dzieci w wieku pięciu lat. Niedobór cynku jest ciężki do zdiagnozowania, ponieważ nie ma odpowiednich parametrów, które mogłyby taki stan określić. Często pomocne może być oznaczenie metalotioneiny, jednak nie jest to zbyt dostępne i jednocześnie praktyczne rozwiązanie. Objawami niedoboru cynku są wypadające włosy, zahamowanie wzrostu, opóźnienie dojrzewania płciowego, zaburzenia smaku i węchu, utrata apetytu czy upośledzenie gojenia się ran.
Nadmiar cynku występuje znacznie rzadziej i związany jest głównie z przedawkowaniem suplementów diety czy leków, w których znajduje się cynk. Objawami nadmiaru cynku są bóle brzucha, nudności, wymioty, biegunka czy zmęczenie oraz w dłuższej perspektywie czasu obniżenie lipoproteiny H D L, tak zwanego dobrego cholesterolu, zaburzone funkcjonowanie układu immunologicznego czy zaburzone przyswajanie niektórych składników, jak na przykład żelaza, źródła w diecie oraz wchłanianie. Cynk znajduje się w żywności pochodzenia zwierzęcego, jak i roślinnego, więc zazwyczaj nie powinno być problemów z jego odpowiednim spożyciem wraz z dietą. Dobrymi źródłami cynku są podroby, mięso, nabiał, szczególnie sery podpuszczkowe, żółtka jaj, orzechy, pestki, nasiona czy produkty zbożowe. Wchłanianie cynku z produktów spożywczych wynosi około od dwudziestu do czterdziestu procent. Biodostępność tego składnika zwiększa się dzięki aminokwasom siarkowym i kwasom organicznym. Wchłanialność zmniejszają natomiast szczawiany, fityniany, alkohol oraz nadmiar wapnia, żelaza, miedzi, fosforu. Cynk, podobnie jak żelazo, jest lepiej przyswajany z produktów zwierzęcych niż z roślinnych. Suplementacja cynku wydaje się niepotrzebna u osób zdrowych. Szczególną uwagę na podaż cynku powinny zwrócić uwagę osoby na diecie roślinnej. Potencjalnym wskazaniem suplementacji są między innymi choroby zapalne jelit, przewlekła biegunka, wymioty czy obecność zmian skórnych, na przykład trądziku. Jednak to zawsze lekarz powinien podejmować decyzję i wskazać konieczność suplementacji. Cynk. Wpływ na odporność. Cynk wpływa na wiele aspektów układu odpornościowego. Ma kluczowe znaczenie dla prawidłowego rozwoju i funkcjonowania komórek pośredniczących w odporności wrodzonej, neutrofilii i komórki naturalnej cytotoksyczności. Niedobór cynku wpływa również na makrofagi oraz wiele innych aspektów związanych z odpornością. W jednym z dobrze zaprojektowanych badań suplementacja cynkiem do ssania zmniejszyła czas przeziębienia od dwunastu do czterdziestu ośmiu procent, średnio od trzech do czterech dni, co w praktyce daje naprawdę zauważalny efekt. Korzystne działanie powinno przynieść stosowanie preparatów z cynkiem regularnie co dwie godziny, duża dawka około siedemdziesięciu pięciu miligramów octanu lub glukonianu cynku podzielona na pięć do dziesięciu mniejszych porcji. Warto mieć na uwadze, że większość dostępnych produktów na rynku zawiera dodatek innych substancji, na przykład manitolu czy kwasu winowego, co upośledza działanie suplementu. Ponadto tak duża dawka cynku nie powinna być stosowana przewlekle. Zaleca się odstawienie preparatu z cynkiem po ustąpieniu objawów lub po maksymalnie od dziesięciu do czternastu dniach od rozpoczęcia stosowania. Podsumowanie. Cynk to kluczowy element prawidłowego odżywiania, który ma przynieść zdrowie na długie lata. Cynk jest kluczowy dla układu odpornościowego i nie tylko, więc zdecydowanie warto dbać o jego podaż wraz z dietą.
Codzienna rutynowa suplementacja cynku wydaje się niezasadna, jeśli nie ma do tego wskazania przez lekarza. Cynk do ssania w relatywnie wysokich dawkach może natomiast korzystnie wpływać na skracanie infekcji, lecz tego typu zabieg nie powinien trwać bardzo długo.